Hej, cześć, siema, z tej strony Grucha i witam was w kolejnym odcinku. Możecie uznać, że challenge jest już do dupy i się nie udał, ale się udał, tylko po prostu mnie YouTube zrobił w bambuko i mnie tamten filmik, co wczoraj się wstawił, zrobił, mi usunął. A go wstawiłem późno, po 21 go wstawiałem i nie wiem, co się odwaliło, ale to mi się też nie spodobało, ale serio był filmik, ale nie wiem, czy go widzieliście, czy go nie zdążyliście widzieć, ale szybko, po prostu szybko go z niej usunął, nie wiem, nic tam mi YouTube nie powiedział, żadnego strajka, nie wiem, może się nie wrzucił, może nie wiem. Po prostu coś się wczoraj zbagowało i dlatego nie, czy nie było, było, ale kurwa go nie było jednocześnie, no to, ale no cóż, ale może teraz ten odcinek taki, no gadałem po wczorajszym dniu, ale no to będę wam tu, dobra. Odcinek był, tylko coś YouTube odjebał i wiecie, a filmik tego z tego nie mam, więc no, po prostu usuwam te materiały, żeby mieć miejsce na telefonie, więc mam nadzieję, że wybaczcie. To trzymać się <clears throat> i cześć.